Witajcie, moi kochani. Zgodnie z wczorajszą obietnicą zajmować się dziś będziemy przypadkami rzeczownika, ale też określaniem rodzaju i liczby rzeczowników, czyli ogólnie rzecz biorąc utrwaleniem wiadomości o rzeczownikach. Przyda nam się to przed lekcją jutrzejszą, kiedy to będziemy zajmować się przymiotnikiem, a jak wiecie doskonale, przymiotnik i rzeczownik to są tacy nierozerwalni przyjaciele, bardzo często właśnie występują w parze. W związku z tym to przypomnienie dzisiejsze nam się na pewno przyda, aby jutro łatwiej było określać formę przymiotnika, czy też mówić o jego roli w zdaniu. Prosiłam Was podczas wczorajszego spotkania, abyście przypomnieli sobie nazwy przypadków, pytania do nich, odmianę przez przypadki, no bo między innymi tym dziś będziemy się zajmować. A zatem pora na nasz temat, utrwalenie wiadomości o rzeczowniku, no i cele oraz na co bezu. Pamiętajcie, kochani, że dzisiaj mamy blok dwugodzinny, w związku z tym no sporo tych zajęć, ale myślę, że spokojnie dacie sobie radę. Pamiętam nazwy przypadków i pytania do nich. Potrafię odmieniać rzeczowniki przez przypadki. Umiem określić liczbę, rodzaj i przypadek rzeczownika. I na co bezu, również dwugodzinne. Przypomnisz nazwy przypadków i pytania do nich. Odmienisz przez przypadki podane wyrazy. Określisz liczbę, rodzaj i przypadek podanych wyrazów w zdaniu. To jest bardzo ważne, żeby rzeczowniki, jeżeli chcemy podać przypadek rzeczownika, aby podawać go w zdaniu. Kochani, o ile liczbę i rodzaj możemy określić dla każdego rzeczownika, nawet takiego, który występuje pojedynczo, samodzielnie, o tyle przypadek jest uzależniony od kontekstu. No bo jeżeli powiem, zapytam Was, w jakim przypadku występuje wyraz kota? No to jedni z Was powiedzą mi po chwili zastanowienia, że w dopełniaczu, inni powiedzą, że w bierniku, bo kogo czego tu nie ma na przykład kota i kogo co widzę? Widzę czarnego kota. No i którzy będą mieli rację? No właśnie, to będzie zależało od tego, czy w zdaniu nasz wyraz odpowiada na pytanie kogo co, czy kogo czego. Dlatego rzeczownika, przypadka rzeczownika nie możemy określać tak dla pojedynczego wyrazu, prawda? Czasami oczywiście będzie sytuacja, gdzie dany wyraz ma tylko jedną formę dopuszczalną dla przypadka, ale nie zawsze tak będzie. W związku z tym przyjęło się, że o ile rodzaj i liczbę możemy podawać dla rzeczowników nawet występujących samodzielnie, pojedynczo, o tyle przypadek rzeczownika określamy, jeżeli rzeczownik występuje w zdaniu. I tym się też również będziemy dzisiaj zajmować. No dobrze, przypomnijmy sobie. Mam nadzieję, że wszyscy wzięli sobie do serca moją wczorajszą prośbę i przypomnieli sobie nazwy razem z pytaniami, tak? Mianownik kto co, dopełniacz kogo czego, celownik komu czemu, biernik kogo co, narzędnik z kim z czym, miejscownik o kim o czym, wołacz zwrot do adresata, no i wyrazy, które sobie tutaj zrobimy.
Wiosna, kogo czego? Wiosny, komu czemu? Przyglądam się na przykład wiośnie, kogo co poczułem? Wiosnę, z kim, z czym? Z wiosną, o wiośnie i gdybyśmy do niej się zwracali, powiemy o wiosno. No wiosna akurat w liczbie mnogiej rzadko występuje, używa się tego czasami w kontekście, zwłaszcza w takim kontekście literackim, ale my poszukamy sobie innego wyrazu, który użyjemy w liczbie mnogiej. No niech to będą sny na przykład. I w dopełniaczu kogo czego snów, komu czemu snom, kogo co sny, ze snami, o snach i o sny, gdybyśmy do nich mówili. Czyli myślę, że to, co tutaj sobie powiedzieliśmy, było dla Was wszystko zupełnie jasne. Teraz w takim razie poprosiłabym, abyście sami, samodzielnie w Waszych zeszytach odmienili w liczbie pojedynczej i mnogiej wyrazy piosenka, zeszyt i pole. Tak, to wszystko musi być zapisane w zeszycie. Może zdarzyć się tak, że poproszę o przesłanie mi zdjęcia albo skanu tych wyrazów odmienionych w liczbie pojedynczej i mnogiej. Kochani, pamiętajcie, że odmieniając przez przypadki nie musicie zapisywać pełnej nazwy przypadka i pytań. Zapisujemy skrótem, tylko ten skrót musi być pisany wielką literą. Tak? Najczęściej skrótem są pierwsze litery nazw przypadków, tylko w przypadku miejscownika mamy MS, bo M jest zarezerwowane dla mianownika. Mówiliśmy o tym, że przypadek rzeczownika określamy zawsze w zdaniu. Zatem pobawmy się w takie ćwiczenie, tak? Spróbujmy sobie określić przypadek rzeczownika występującego w zdaniu, a poza przypadkiem oczywiście również liczbę i rodzaj. I takie polecenie. Z podanego zdania wypisz rzeczowniki i określ ich przypadek, liczbę i rodzaj. Ja bardzo proszę, aby te zdania, które tutaj sobie pokazujemy jako zdania przykładowe, zdania do treningu, również znalazły się u Was w zeszycie. One są w tym dokumencie wordowskim, który dostajecie ode mnie na strumieniu. W związku z tym łatwo można przepisać, nie trzeba z filmu tego spisywać. Natomiast bardzo proszę, aby u każdego w zeszycie jednak to było. Zatem zapisujemy sobie zdanie. Za domem babci rosły wysokie drzewa. Zapisujemy polecenie i zabieramy się do pracy. W jaki sposób określić przypadek rzeczownika? No, zadając pytania. Mamy za domem. Najpierw znajdźmy sobie rzeczowniki. Dom, babcia i drzewa, tak? Mam nadzieję, że każdy z Was te same rzeczowniki zauważył. No to zobaczmy. Za domem, jakie pytanie zadamy? Za kim, za czym? Tylko uwaga! Poznaliśmy do tej pory dwa przypadki, które mają pytanie kim, czym. Jest z kim, z czym Albo o kim, o czym. Tutaj mamy za, ani o, ani z. Trzeba sprawdzić. Gdybyśmy chcieli podstawić miejscownik, byłoby o kim, o czym, o domu. Tu mamy domem, nie pasuje. Sprawdźmy wobec tego, czy pasuje nam narzędnik. Byłoby z kim, z czym, z domem. Tu mamy formę za kim, za czym, za domem. Forma taka sama, mimo iż przyimek, czyli ten wyraz tutaj stojący przy rzeczowniku, jest troszkę inny, to widzimy, że jest to przypadek narzędnik. Dom jest w liczbie pojedynczej i w rodzaju męskim, tak? Czyli pełen opis do tego rzeczownika. Do rzeczowniku domem jest narzędnik, liczba pojedyncza, rodzaj męski. Dalej mamy za domem kogo czego babci. No na pytanie kogo czego odpowiada nam dopełniacz. Macie rację. Babcia jest rodzaju żeńskiego. No i tutaj występuje w liczbie pojedynczej. Dopełniacz, liczba pojedyncza, rodzaj żeński. I rosły wysokie kto co drzewa. Rosły kto co drzewa. Kto co to pytanie? No właśnie, mianownika. Drzewa, liczba mnoga, tutaj widzimy. No ale musimy jeszcze rodzaj określić. Pamiętajcie, jeżeli rzeczownik występuje w liczbie mnogiej, to musimy sprowadzić go do liczby pojedynczej. Drzewo, to drzewo jest rodzaju nijakiego. W związku z tym te drzewa również będą rodzaju nijakiego. Zatem mianownik, liczba mnoga, rodzaj nijaki. No sytuacja troszeczkę inaczej by się miała, gdyby był rzeczownik, który nie ma liczby pojedynczej, tak? Tak zwane plurale tantum, czyli imieniny, sanki, spodnie i tak dalej. No tutaj po prostu musielibyśmy zrezygnować z określania rodzaju. Pamiętacie o tym? Mam nadzieję, że tak. No to jeszcze jeden przykład. Pawle, idź do sklepu i kup pomidory. Szukamy rzeczowników. Myślę, że już wszyscy zauważyli. Znowu mamy trzy rzeczowniki: Pawle, sklepu i pomidory. Rozpiszmy je sobie, to zdanie troszeczkę szerzej, żeby nam się pomieściły pytania. O, są. No dobrze, no to zadajmy pytanie. Pawle. Przed sformułowaniem Pawle pytania trudno nam będzie postawić. Ale wszyscy doskonale wiecie, że to sformułowanie Pawle jest niczym innym jak zwrotem do adresata, prawda? Dalej mówimy idź do sklepu, idź do kogo, czego.
Sklepu. I dalej mamy i kup pomidory, i kup co pomidory. Tylko pytanie, czy kto co, czy kogo co. No nie kto co pomidory, bo tutaj pomidory nie są żadnym wykonawcą czynności, tylko kup kogo co pomidory. I tu już mamy odpowiedź na pytanie, z jakimi przypadkami mamy do czynienia. Pawle jest w wołaczu, najrzadziej używany w zdaniach przypadek, ale już w mowie potocznej jak najbardziej. Paweł jest liczby pojedynczej i rodzaju męskiego. Idź do kogo czego sklepu, dopełniacz, również liczba pojedyncza i również rodzaj męski, bo sklep jest rodzaju męskiego. I kup kogo co pomidory. Tu widzimy, że jest biernik w liczbie mnogiej. Jeden pomidor jest rodzaju męskiego. W związku z tym w liczbie mnogiej pomidory również są rodzaju męskiego. Myślę, że jest to dość proste. Tutaj dla Was zdania do samodzielnej analizy. Dokładnie tak samo, jak zrobiliśmy to na filmie. Mama postawiła na stole w wazonie piękne wiosenne kwiaty. Moniko, gdy odrobisz lekcję, poszukaj na półce książki z baśniami. I zaciekawieni uczniowie uważnie przyglądali się eksponatom ustawionym na półce przez panią. Bardzo proszę, abyście wykonali w zeszycie te ćwiczenia. Można mi je wysłać jako zdjęcie albo jako dokument Word, ale nie będę od Was tego wymagała. Nasza piątkowa lekcja rozpocznie się od analizy tych zdań, czyli ja jeszcze raz zapiszę te zdania, pokażę, w jakim przypadku, w jakiej liczbie i rodzaju występują. Sprawdzicie sobie, czy macie dobrze. No i należy się spodziewać w najbliższym czasie kartkówki z tej formy wypowiedzi, tak? Czyli z analizy rodzaju, liczby i przypadka rzeczowników. Ja na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Bardzo proszę, abyście utrwalili sobie poznaną dzisiaj wiedzę, abyście przećwiczyli to bardzo dokładnie, to co trzeba zapisali w zeszycie i po prostu zachowali to w głowie. Jutro spotykamy się z przymiotnikiem. Do zobaczenia.